Będzie to wiadomość od Wszechświata dla Ciebie. Więc jeżeli trafiłaś, trafiłeś na ten filmik, to posłuchaj, być może będzie z Tobą rezonować. Od razu mówię, że chcę sprawdzić tutaj sytuację w małżeństwie plus osoba trzecia. Użyję do tego dwóch talii kart tarota. Więc zobaczę sobie najpierw. Zobaczę sobie i powiem Wam, co mi wyszło. Co jest między Wami? Czyli pierwsza osoba, czyli Ty, druga osoba, co jest między Wami? Dobrze. I teraz zróbmy drugą osobę w małżeństwie. I co jest między nimi? Ok. Ty jesteś osobą, która szuka trwałej relacji. Chce być żoną, chce być mężem, mieć trwały związek. Natomiast masz wrażenie, że w tej relacji ty walczysz. Walczysz ze swoją konkurencją i nie jest to relacja, która toczy się płynnie, tylko cały czas jest jakaś walka. Przyszedł taki moment, kiedy doszło do zawieszenia w tej relacji, karta wisielca. No i tutaj mamy pokazaną właśnie tą walkę. Ta twoja osoba no ma złamane serce. Ona sobie zdaje sprawę z tego, że ty jesteś postawiona w takiej sytuacji, no takiej w ogóle niekomfortowej, no bo oczywiście no tutaj jest druga osoba w małżeństwie. Wy no niby pracujecie z sobą i podejmujecie jakiś trud takiego docierania się między sobą, natomiast no tutaj staje już no, ta druga osoba w małżeństwie między wami. Między wami jest bardzo dużo chemii, powiedziałabym. No i ta osoba twoja ciebie bardzo mocno manifestuje ciebie i ona ci nie daje odejść. Po prostu trzyma ciebie tak energetycznie, że nie ma w ogóle możliwości odcięcia tego połączenia. Co więcej, jest tutaj jeszcze między wami no jakaś inna osoba, taka, która no może twój były partner, no sytuacja jest dosyć skomplikowana, może twój były partner, może ktoś, z kim ty się w jakiś sposób przyjaźnisz. No i nie wiesz teraz, czy masz być z tą osobą, czy tak jakby z tą drugą, tak? Natomiast no, ta osoba, która jest w małżeństwie, no ma wrażenie, że wygra tą walkę i tak jakby próbuje zrobić coś, żeby się rozstać z tym swoim współmałżonkiem. Nie widzę tutaj uczuć tego jakby drugiego współmałżonka, natomiast jest bardzo dużo tutaj takich ruchów, takiego działania, które nie pozwalają na to, żeby rozstać się, tak? Jest bardzo dużo tutaj takiej rywalizacji dotyczącej jakby wspólnych spraw, wspólnego majątku, wspólnych jakby takiego dobytku, w którym się te osoby, no, że tak powiem, dorobiły w trakcie trwania tego małżeństwa. I no, jest tutaj bardzo dużo <clears throat> takich rozmów i dyskusji na temat może rozwodu, może rozstania. Nie widzę tutaj uczuć. Natomiast jest, tak jak mówię, dużo takiej niejasności dotyczących wszelkich spraw, które w tym małżeństwie się pojawiły. Co tutaj jest jakby sprzyjającą okolicznością, która no, może spowodować, że ty z tym swoim człowiekiem będziecie w relacji, bo tutaj dojdzie kiedyś do rozwodu, powiedzmy, czy do rozstania tych osób, ponieważ tutaj również się pojawia osoba trzecia między jakby tymi małżonkami. Również się pojawia osoba trzecia lub już jest osoba trzecia, w związku z tym wydawałoby się, że sprawa jest prosta, tak? No bo tutaj jest osoba trzecia i tutaj jest osoba trzecia. W związku z tym, nie wiem, może z kimś to będzie rezonowało. Sprawdźmy, czy tutaj dojdzie do waszego połączenia. O, w ten sposób. Czy dojdzie do waszego połączenia? Najpierw zobaczmy, czy dojdzie do waszego połączenia. Jeszcze jednej karty tylko potrzebuję, bo wychodzi mi, że tak, że dojdzie, że wy jesteście bratnimi duszami, że wy jesteście połączeniem karmicznym, że jednak jest tutaj miłość, tylko ta miłość nie pozwala wam jakby rozkwitnąć, dlatego że no ciągle są jakieś problemy, tak? Pokazuje się tutaj karta dwójki kielichów, czyli no takich bratnich dusz. Pokazują mi się tutaj no plany takie, które wy będziecie wspólne mieli, także ta relacja się nie kończy. No i kończy się tutaj, zobaczcie, jaka piękna karta, takim umiarkowaniem i takim wreszcie spokojem, który między wami zostanie osiągnięty. Karta równowagi, tak? Sprawdźmy sobie, czy tutaj dojdzie w takim razie do rozstania, do rozwodu między tymi osobami. No skoro jest osoba trzecia też, czyli ta jakby osoba druga z tego małżeństwa, no też z kimś jest, może potajemnie, może nie. Zobaczmy, czy dojdzie tutaj między tymi osobami do rozstania. No to też był związek karmiczny, czyli tak jakby niełatwo jest tutaj to zakończyć. Czy dojdzie tutaj do rozstania? Tak, dojdzie do rozstania. No myślałam, że sprawa będzie trudniejsza, <laughs> słuchajcie. Natomiast to też był w tym małżeństwie związek karmiczny. No tutaj powiedziałabym, mamy kartę, zobaczcie, takiego skamieniałego człowieka, że tutaj już przyszedł taki moment, w którym po prostu zakończyło się uczucie i każdy starał się być szczęśliwy na swój sposób. Dziewiątka denarów. I tutaj w zasadzie tylko na takich sprawach dotyczących organizacji całego tego małżeństwa, całe to małżeństwo się jakby toczyło, tak? Czyli sprawy w tym małżeństwie dotyczyły tylko pracy i takich spraw przyziemnych, o tego słowa szukałam. Natomiast było tutaj bardzo dużo oszukiwania, zatajania, mamy siódemkę mieczy. No i jest tutaj rzeczywiście odejście, tak? No mam wrażenie, że no ta druga osoba w związku nie będzie tutaj specjalnie w pewnym momencie walczyć, że sama odejdzie i tutaj jakby nie widzę tutaj, żeby się to w jakiś bardzo długi sposób przeciągało, a wy, bardzo ładne karty, karta dwójki kielichów, karta no, planów, decyzji, trójka buław ruchu i karta równowagi, umiarkowania. Tak? Także może z kimś będzie rezonowało.